Ten koncert wypali na 100%. Nigdy was nie zawiodła. Sama nie wiem. Członkowie drugiego RBD na pewno coś knują. Podejrzewają, że chcesz im zaszkodzić. jak to? Myślą, że odpalę bombę podczas ich koncertu. Skąd te przypuszczenia? Tego nie wiem, ale jestem pewna, że to Mia wmawia im te bzdury. Straszne. Nie chce mi się o tym dłużej gadać. Trzeba to wyjaśnić. Tak. Nie można obwiniać za wszystko jedynego neuronu w głowie biednej Barbie. Rozmówię się z jego właścicielką. I powiem, żeby przestała zmyślać. Cześć dziewczyny. Naprzód Roberta Pardo. Czemu kwestionujesz ojcostwo Pardo? Roberta nie jest podobna do żadnego z Was. Nie chciałem Cię obrazić. Teraz to wiem, ale... Jesteś pewna, że ten facet jest jej ojcem? Błagam nie obrać się nawet. Mnie. Zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. Mnie przyprawiło się dokładnie to samo. Co? Jako dorosły dowiedziałem się prawdy o moim biologicznym ojcu. Bardzo się cieszę, że tak się stało. Tak. Nie przestałem przez to kochać matki. W końcu powiedziała mi, kto jest moim ojcem. To był wyraz prawdziwej miłości.

Przepraszam. Bueno? Alma? Jak się masz? Mówi Franco Colucci. Aj, Colucci. Colucci. Tylko ciebie brakowało, żeby całkiem zepsuć mi dzień. Nie przesadzaj. Przepraszam, że znów dzwonię, ale poprzednim razem szalałaś z rozpaczy. Chciałbym spytać, jak się czujesz. Jeszcze kilka sekund temu czułam się świetnie, ale teraz bardzo źle. Co ci jest? Chce mi się płakać, jak przypomnę sobie twoją gipsową twarz. Pewnie cała popękała. Ależ, pani Rej, chciałem być miły. I co dostaję w zamian? Przestań mnie nagabywać, ty źle wychowany, zarozumiały i zły człowieku. No zrozumie kobiety. O co chodzi temu kulocz? Cool Teraz zna swoje miejsce. Cześć. Strasznie długo Cię nie widziałem. Byłam trochę zajęta koncertem. Ty też gdzieś zniknąłeś. Czy mimo na natłoku zajęć pomożesz mi z tym plakatem? Jest prawie gotowy. A ja właśnie chciałam cię spytać, czy mógłbyś skończyć go sam? Pomogę ci czym tylko chcesz. Jeśli nie masz czasu, sam się nim zajmę. Wielkie dzięki. Wiem, że będzie piękny. Muszę lecieć. Cześć. Cześć. Po co zamknąłeś Roberta. Całkiem oszalałeś, synu. Możesz trafić do więzienia. To był żart. Tylko ktoś tak głupi i nieodpowiedzialny jak ty uznałby to za żart. To moja wina, bo ci zaufałem i pozwoliłem realizować te turne pomysły. Nigdy mi nie ufałeś. Umieściłeś mnie tu, żeby się pozbyć kłopotu. Nie jestem w stanie kontrolować cię w szkole. Dlatego wyznaczyłem kogoś stąd do opieki nad tobą pod moją nieobecność. Co? Ona pewnie już czeka. Proszę wejść. Dobrze znam takich gogusiów. Chwalą się, że mają setki dziewcząt. Uważają, że świat należy do nich. Wszyscy są tacy sami. Tato nie. Zacznijmy to miłe spotkanie od przeanalizowania listu, który ponoć do Pani wysłałem. Dobrze. Jak to wyjaśnisz, Diego? Słuchamy. Bardzo przepraszam. Nie jestem taki, tylko uznałem, że ta kara jest niesprawiedliwa. Obiecuję, że się poprawię. To oczywiste, bo od teraz, na prośbę Twojego ojca, jestem Twoim opiekunem i okiełznam Twój zwichrowany temperament. Busta Przypominam ci, że jestem Twoją dziewczyną. Potrzebowałam Twojego wsparcia w trudnych chwilach. Wtedy ważniejsza była koselucha. Przepraszam. Taka jest prawda. I właśnie zdałam sobie sprawę, że nie masz bladego pojęcia, jak trudno być mną. Wyjaśnię ci. To po prostu niemożliwe. Zwłaszcza jak przytrafia mi się coś takiego. Nie będę się kłócił o taką bzdurę, bo nie warto. Jesteś nieczuły. Nieprawda. Wiem, że włosy są dla ciebie ważne, ale przeginasz. To dla ciebie to bzdura, ale to moje włosy. Jakbym bez nich wyglądała? Umarłabym. Roberta chce z wami pogadać. Czeka w czytelni. Mówi, że to bardzo ważne. Na co czekacie? No zaraz będziemy. Dzięki. Nie ma za co. Patrz na panią Julię, jak do ciebie mówi. To niegrzecznie tak odwracać wzrok. Dobrze, że to pani będzie wyznaczać kary mojemu synowi. Co pani na to, pani... Panno. Przepraszam. Panno Lozano. Aby uniknąć problemów, Diego musi mieć jakieś pożyteczne zajęcie. Dobry pomysł. Jaki ma pani plan? Dzięki. Możemy zacząć od czytania klasyków literatury. Sudowe, Cervantes, Dante, Homer. A co z czasem wolnym? Zniknął. Weekendy oczywiście też. To nie są łatwe książki. Ten młody człowiek będzie musiał im poświęcić cały swój czas. I bardzo dobrze. Dzięki. Proszę, tylko nie weekendy. W piątek muszę wyjść. O co, synku? Żeby balować z kolegami z tego podrzędnego zespołu? Weź się za Cervantesa, to do Dostojewskiego. Ten zespół to wszystko, co mam. Diego, czego nie zrozumiałeś? Jak mówiłem, od tej pory słuchasz się pani... Panny, I jeszcze raz przepraszam. Dzięki. Jeśli ona tak postanowiła, masz zakaz wychodzenia. Czy to jasne? Hmm?